W siedemdziesiątym piątym roku udało mi się uzyskać pracę we Wrocławiu w Zakładach Graficznych Poczty i Telekomunikacji przy ulicy Krasińskiego pięć. No i tam w zasadzie zaczynam moje życie takie, jak to się mówi, już dorosłe. Dla młodego chłopaka wyrwanie się z takiego małego miasteczka jak Nowa Ruda, co by nie mówić, prowincjonalnego do wielkiej metropolii, jaką już wtedy był Wrocław, było jakąś szansą poznania świata. No tam też y, mieszkałem w hotelu pracowniczym, to było tak zwane mieszkanie służbowe, w którym, y, którym mogłem za stosunkowo niewielką opłatę mieszkać. Y, Jest rok siedemdziesiąty ósmy, szesnastego października, kiedy jest wybór papieża i to jest dla mnie dzień, w którym ja tak naprawdę obudziłem się. Zobaczyłem, że jest coś więcej niż tylko klub sportowy Śląsk Wrocław, kibicowanie, chodzenie na mecze i życie od meczu do meczu. Jest po prostu też Polska. I to, co tak naprawdę się zdarzyło tego dnia, to nie zapomnę do końca życia, bo wtedy niemalże spadłem z krzesła, oglądając właśnie w pokoju hotelowym tą informację w tak zwanym dzienniku telewizyjnym, że Polak został wybrany na konklawę papieżem. Poszedłem wtedy do najbliższego kościoła, był to kościół ojców dominikanów przy ówczesnym placu Dzierżyńskiego, dzisiaj Dominikanów. No i po prostu złożyłem przy sarkofagu błogosławionego Czesława takie postanowienie, że coś muszę ci dać w tym dniu od siebie. Postanowiłem rzucić palenie. A paliłem od pierwszej klasy szkoły podstawowej praktycznie, więc było to bardzo trudne. Niemniej później ta postać Jana Pawła drugiego towarzyszyła mi prawie do końca mojej działalności społecznej, bowiem za każdym razem jakby odkrywałem nowe, bardzo ważne dla mnie przesłanie. Byłem też na wszystkich papieskich pielgrzymkach, szczególnie w Krakowie. Następny taki etap mojej działalności publicznej, już taki bardzo zdecydowany i odważny, to było zorganizowanie strajku w Zakładach Graficznych Poczty i Telekomunikacji we Wrocławiu w dniu dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. W tamtym czasie Dotarły do nas postulaty robotników Wybrzeża. Chodziłem, zbierałem podpisy wśród załogi właśnie pod tymi postulatami i następnego dnia, dwudziestego, dwudziestego siódmego o godzinie szesnastej zatrzy-, zatrzymaliśmy pracę zakładu. W zakładzie pracowało około dwieście czterdzieści do dwieście pięćdziesiąt osób. W tamtym czasie, jak się później okazało, była to jedyna drukarnia państwowa, która we Wrocławiu została zatrzymana. Trzeba pamiętać, że w tamtych czasach drukarnie, w ogóle zawód poligrafa, posiadanie prostej maszyny do pisania to było wielkie, wielkie, że tak powiem, potencjalne niebezpieczeństwo dla systemu komunistycznego, więc wszystko było niesłychanie kontrolowane i mm, wielką niespodzianką było, że jakaś drukarnia we Wrocławiu zorganizowała strajk okupacyjny. Komitet strajkowy przejął władzę w dniu dwudziestego siódmego sierpnia od godziny szesnastej. Oprócz mnie członkami komitetu organizacyjnego i komitetu strajkowego były następujące osoby: Jan Wieczorek, Czesław Rączek, Cecylia Wierszycka, Ryszard Jastrzębski, Jan Tosiński. To są nazwiska, które pamiętam z, z pamięci, ale ponieważ to były bardzo ważne nazwiska i bardzo, że tak powiem, może pierwszy raz publicznie wymieniane, to powiem, że w tamtym czasie prowadziłem pamiętnik, więc każdy dzień mam dokładnie zarejestrowany w moim pamiętniku i pozwolę sobie przypomnieć cały skład tego komitetu strajkowego, ponieważ jest to, uważam, historyczne wydarzenie. Z tej okazji, co też ważne, był udekorowany wjazd do zakładu flagami, portretami papieża i takim napisem: popieramy postulaty robotników Wybrzeża. W komitecie strajkowym, oprócz wymienionych już osób, by, były jeszcze następujące nazwiska: Ryszard Mikietko, Zbigniew Skoneczko, Danuta Dzikowska i Jan Tosiński. Pozostałe nazwiska wymieniłem z pamięci. Zrobiłem też w tym czasie pamiątkowe zdjęcie bramy zakładu, więc mogę je udostępnić i pokazać Państwu. To jest właśnie brama wjazdowa do mojego zakładu, główna brama, której oczywiście pilnowaliśmy. Członkowie komitetu strajkowego i dyżurni mieli na lewej ręce opaski biało-czerwone.
Strajk w zakładzie przebiegał, yy, przebiegał odpowiedzialnie. Yy, Udało się wyeliminować picie alkoholu, które w tamtym czasie było totalne i wszędzie, we wszystkich zakładach uważane za coś zupełnie normalnego. Zresztą Bareja Państwu przypomina w swoich filmach, że od trzynastej w ogóle, od trzynastej w ogóle można było kupić alkohol, ponieważ picie alkoholu było bardzo powszechne. I w tym strajku okazało się, że można bez alkoholu. Następnego dnia od godziny jedenastej jestem już wybrany przez załogę delegatem do Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego, który się mieścił przy ulicy Grabiszyńskiej w zajezdni autobusowej numer siedem. I tam właśnie na terenie tej zajezdni jest centrum koordynujące działania strajkowe na terenie całego Dolnego Śląska. Ja otrzymuję legitymację z numerem pięćdziesiąt jeden, podpisaną przez pana Jerzego Piórkowskiego, przewodniczącego Komitetu Strajkowego, czyli Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego. Zasada była taka, że jeżeli jakiś zakład zatrzymywał pracę, to załoga wybierała właśnie delegata do M K S u. M K S koordynował pracę i strajki na terenie Wrocławia, bo w Wrocławiu było najwięcej zakładów, ale także zakłady przyjeżdżały z innych regionów Dolnego Śląska, jak na przykład z, z Wałbrzycha, jak na przykład z Jeleniej Góry czy z Podlegnicy. Jest to najpiękniejszy okres w moim życiu. Wtedy właśnie zaczęła się moja edukacja, tak nieformalna, po prostu w autobusach, szczególnie tych największych marki Berliet. Były prowadzone wykłady, prelekcje. Pamiętam, że te prelekcje prowadziły takie autorytety, jak na przykład historycy Krzysztof Turkowski, ale także pan profesor Jan Waszkiewicz. Wykłady prowadził pan Leszek Skonka z ROPCiO, czyli z Ruchu Praw Obywatela i Człowieka, oraz Antoni Lenkiewicz. To są te nazwiska, które pamiętam, bo były to niezwykle ciekawe, wielce znaczące w moim życiu prelekcje, w których poznawaliśmy po pierwsze zupełnie nieznaną nam z edukacji szkolnej historię Polski, po drugie prawa obywatelskie i prawa pracownicze, w tym także konwencję Międzynarodowej Organizacji Pracy. I to był czas, w którym tak naprawdę z jednej strony wszyscy, no co tu mówić, mieliśmy duże obawy i dużo też strachu, że w każdej chwili mogą wejść Czy to z, zmotoryzowane odwody milicji obywatelskiej, czy, czy w jakiejś innej formule władza może nas po prostu rozbić w pył. Ale nie brakowało też właśnie takich wspierających akcji, jak na przykład codzienne przychodzenie mieszkańców pod płot, przynoszenie żywności, pieniędzy. Przemycany alkohol był zaraz wylewany za bramą publicznie, a na oczach wszystkich. No niewątpliwie bardzo dużego ducha, odwagi dodał przyjazd księdza Stanisława Orzechowskiego. Był to duszpasterz akademicki z duszpasterstwa Wawrzyny przy ulicy Bujwida. Ksiądz Stanisław Orzechowski w taki sposób poprowadził swoją homilię w czasie mszy świętej, że po prostu wielu ludzi po prostu płakało. Autobusy, czy to berliety, czy czerwone ogórki zamieniły się w swoiste konfesjonały. Długie kolejki robotników strajkujących, delegatów ustawiały się właśnie do spowiedzi. Też było to związane z tym, że większość ludzi miała rodziny, prawda, i też się obawiali, co dalej będzie. To była akcja dużej odwagi, żeby zorganizować strajk, uczestniczyć w tym strajku, wziąć za niego odpowiedzialność. I w takiej po prostu postaci strajk trwał do trzydziestego pierwszego sierpnia, do ostatniego dnia. Myśmy go dopiero zakończyli o trzeciej w nocy pierwszego września, ponieważ oczekiwaliśmy na przewiezienie z Gdańska oryginalnych dokumentów podpisanych przez Wałęsę i wicepremiera Jagielskiego. Po prostu nie wierzyliśmy temu, co pokazuje telewizja państwowa i nasi delegaci powrócili z tymi oryginalnymi dokumentami dopiero, dopiero o trzeciej w nocy pierwszego września. Po powrocie z, ze strajku w Międzyzakładowym Komitecie Strajkowym, jak wspomniałem, on był w zajezdni autobusowej numer siedem na ulicy Grabiszyńskiej. Zrobiłem masówkę i jakby od razu zaczęliśmy zapisy ludzi. I pierwszy taki zapis był dość spontaniczny i gdzieś czterdzieści procent załogi się zapisało od razu. Natomiast z drugą połową to było znacznie gorzej, bo to już tam wtedy też zwią-, tak zwane związki branżowe C R Z Z-u, one wszystkie sobie wpisywały też do nazwy to N S Z Z, N S Z Z i tam już następowały pewnego rodzaju nieczyste działania i jakby przekonywanie ludzi, że jednak warto zostać, bo tam miałeś, bracie, zapewniony fundusz czasów pracowniczych, pietruszkę, marchewkę i inne rzeczy. Więc jakby to też było dla ludzi ważne, tak? To nie było, pamiętajmy, w tamtych czasach takie bez znaczenia. I ta druga połowa już znacznie wolniej się zapisywała.